A co o sobie myślałaś wtedy? Jak o sobie myślałaś?
Mm, to, co słyszałam, że jestem głupia, tępa. Zabrałam jego rzeczy najważniejsze. On był dla mnie najważniejszy. Zresztą zawsze słyszałam, że mi zabiorą to dziecko, że jestem, że się nie nadaje na matkę i w ogóle.
Mhm.
Jak z finansami, to teraz, bo klient płaci tobie i ty te pieniądze musiałaś oddawać,
Siostry mi powiedziały, co mamy robić w razie czego, kiedy zagrożałoby nam cokolwiek i w jaki sposób mamy uciekać i co mamy robić. No, serce biło jeszcze pięć razy bardziej.
to albo osąd, nie? Albo z góry z moralnością, nie?
No.
Nie możesz tak robić. No to się nie ma otwartości wtedy.
Pamiętam taką jedną sytuację, kiedy zabito jedną z dziewczyn i zorganizowałyśmy jej pogrzeb i na tym pogrzebie były właśnie dziewczyny z ulicy.
Ja będę płakać.
Myślę, że gdybyśmy poszły w habicie, to tam złe rzeczy by się działy.
Ja bym chciała kiedyś iść z wami, mogę?
Myślę, że będzie to realne.
Tak?
Bo musisz się inaczej ubrać.
No.
Bo cię porwą.
Trzy światy, jeden rytm. Nie musimy być podobni, aby dobrze razem żyć.